Pokażę Wam sposób na tabliczkę mnożenia na palcach, ok? Wszystkie dzieci tak robią i dzięki temu ją umieją. Tak jest 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze raz. 6, 7, 8, 9, 10. I jak macie na przykład 7 razy 7, ok? To macie 7, tak Wam pokazywałam, i 7. Te pionowe palce dodajemy i to jest 10, 20, 30, 40, czyli mamy 40, a te zgięte mnożymy. 3 razy 3 to 9, czyli mamy 49. Teraz niech będzie 8 razy 9, ok? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli 70. Pionowe to są tak jakby dyszki, czyli mamy 70, tak? A tutaj mnożymy 2 razy 1 to 2, czyli będzie 72. Niech teraz będzie 7 razy, nie wiem ile, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 50. Raz, dwa, trzy, razy 2, 3 razy 2, 6. 56. Dajcie znać w komentarzach, czy ogarniacie.